Dzień dobry, połączcie się w Dream Teamy. Dziś jest dzień projektów. Czwarty rok prowadzę zespoły pierwszorocznych, ale wy już wiele ambitnych projektów macie na swoim koncie. A to będzie prawdziwy maraton sztuki. Podaję wam na to tylko dwanaście godzin od startu do końca. Za chwilę zostanie wysłany wasz e-mail inauguracyjny i uwaga, limit czasu nie może być przekroczony.
dwanaście godzin? Tyle czasu potrzebuję, żeby dobrze zrobić jedną klatkę animacji.
Nic mnie tak nie mobilizuje jak krótki termin. Poradzimy sobie. Jaki projekt chciałybyście dostać?
Muzyczne wideo!
Ach, pech!
Znowu pech!
Zaczęło się. Dobra, co robimy?
Czas teraz. Start.
Dobra, jakieś pomysły?
Hello, ekipa od teledysku!
Uuu, jeszcze nie mam pomysłu. Trzeba się zastanowić.
Spodziewam się, że razem będziemy pracować nad strojami. Vanessa Forte jest ikoną stylu. Jej kostium musi robić wrażenie.
Ach, wiem, że dam radę.
Uuu, Emi, to cud, że mogę z tobą pracować. Twój eksperymentalny miś Teddy sprawił, że przez tydzień miałam w nocy koszmary. Był przerażający.
Ach, dzięki.
Nie mogę uwierzyć, że będziemy pracować z Rainbow Dream.
Ja też. Ale piosenka jest już napisana, tak? W takim razie, co nam, ekipie muzycznej, zostało do zrobienia?
Musimy być w kontakcie ze wszystkimi, którzy pracują przy teledysku. Mikrofony, monitory, ampery, cała ta technika.
Tylko pomyśl, pewnego dnia powiemy, że pracowałyśmy z Rainbow Dream, zanim stało się sławne.
Hejka, nasza ekipa pierwszaków!
Oh, tak, super.
Gotowe, żeby rozbujać projekt projektów naszego Dream Teamu, czyli dwanaście godzin? I odliczamy!
Jej! Na perkusji mamy królową rytmu, Vanessę Forte! A śpiewać będzie nasz diamentowy głos, Lucas! I na gitarze wasza ulubiona gwiazda, która w tym tygodniu odebrała pięćdziesiąt skarg na hałas, ja, Carmen! A razem tworzymy Rainbow Dream! Tak! Hurra! Super!
Moje serce.
To spełnienie naszych marzeń.
Hej! Jesteśmy szczęśliwe i przejęte, ale też strasznie się boimy, czy zdążymy na czas. Czy któraś zajmuje się reżyserią?
Postanowiłyśmy, że żadna z nas nie będzie reżyserować. Po prostu współpracujemy.
O! A może zaczniemy całkiem zwyczajnie, my w garderobie, a potem będziemy biec korytarzem aż na scenę? W odpowiednim momencie wychodzimy i...
Ciemno! Nie ma nas!
Ciemność, kiedy jesteśmy na scenie? Ale to najważniejszy moment. Wtedy właśnie działamy. Włączamy maszynę do mgły, mocne światło i dajemy czadu!
Dajemy czadu na scenie? Ale nigdy tego nie robiłyśmy.
I to właśnie jest powód, żeby to robić. To jest klasyka! A skoro to nasz pierwszy teledysk, nikt nigdy nie mógł nas widzieć.
A co uważa reszta?
To może sfilmujemy naszą szkołę? Pracownię, nasze sypialnie, kawiarnię.
Mogłybyśmy wykorzystać jednorożca z atrium. Ciekawe, czy by mnie wyrzucili, gdybym go przemalowała.
Marzę, żeby trochę wymienić nasze stylizacje. Czy piętnaście to za dużo, czy za mało?
Są takie złote. Pomedytujmy nad nimi.
Albo przyniosłam swój laptop. Mogę zapisywać naszą burzę mózgów.
A teraz jest więcej niż złote. Platynowe!
O, zrobimy dziwne głosy.
I luksusowe sztuczne futerko.
Pamiętajcie o maszynie do dymu!
Tik-tak, Dream Teamy, czas biegnie nieubłaganie.
No dobrze. Współpraca jest dobra i w ogóle, ale ponieważ nie mamy czasu, podzielimy się na grupy?
Tak, podzielimy i porządzimy.
Gabriela, Sky, idziecie ustalić detale z Vanessą, a reszta może iść szukać ciekawych miejsc i co kto chce. Jest dużo do zrobienia, więc proszę zróbmy to szybko.
Podoba mi się energia kapitan Sunny.
Już!
Zależy mi, żeby stylizacje były neutralne, a więc przyniosłam zabytkową tkaninę. Chcę, żeby były swobodne, ale w niepowtarzalnym stylu.
Tak, jestem za.
Zabytkowy materiał? A, jest w nim potencjał. O, ten wzór, struktura, jaka jakość!
Prawda? Teraz już takich nie robią. Tutaj mam więcej z mojego kraju.
A teraz podajcie telefon jedna do drugiej.
Chcemy działać profesjonalnie. Oszczędźmy ludziom choroby morskiej od roztrzęsionego wideo. Lepsza będzie stabilna kamera albo duży mechaniczny podnośnik do zdjęć z wysokości.
Masz na myśli dźwig? Sądziłam, że ma być dyskretnie.
Trzeba pokazać coś nowego, coś zaskakującego, co zostaje w pamięci.
Mój pomysł jest lepszy, twojego zupełnie nie rozumiem.
Jesteśmy na półmetku z czasem. Mam nadzieję, że wy z pracą też.
Na półmetku? To nie żarty? Nawet jeszcze nie mamy pomysłu! Płonąca buźka emoji! Natychmiast musimy podjąć decyzję! Start! Ups, to mój głodny głos. <laughs> Ale no dobra, musimy ruszyć z miejsca. I dajcie mi coś zjeść!
A więc, co twoim zdaniem powinnyśmy zrobić?
Najpierw ustalmy, co możemy. Vanessa, chcesz pozmieniać stylizację. Gabriela i Sky, ile stylizacji jesteście w stanie zmienić przez, przez dwie godziny?
Mm, pewnie jedną.
Jedna stylizacja, jeśli zmiana jest od tego, co mają teraz, do nowego stylu.
Super! Zgoda! A potem Czasie czas na zabawę! Emi, co powiesz na spacerek po różnych miejscach, jak chce tego Lukas, a potem ty i ja stworzymy jakiś ekstra szok wow, wow, wow! Ze scenicznym pazurem!
Ja chyba dam radę, szok wow wow.
Świetnie!
Wiesz to!
Poppy i Daria, poszukajcie najdłuższych kabli, jakie są, plus wzmacniacze na kołach.
Się robi!
Teraz zostały nam trzy godziny, żeby Dream Team wykonał projekt, spełnił swoje marzenie i dzięki pracy zespołowej spełnił je na czas! Zgoda?
Zgoda.
Czas minął.
Hello, Rainbow High! Za chwilę zobaczycie nasz teledysk. Najpierw specjalne podziękowania dla naszej ekipy, a szczególnie dla reżyserki Sunny Madison! Bez niej nie chcecie wiedzieć. A teraz przygotujcie się na epickość wielkiej mocy kolorów!
Hey, is this thing on? Let's go!
Someone turn my mic up, let's have fun. Guitar buzz, that bass bump, spotlight glow. Shake, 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 let's go. Check one, two, we're coming for you. That kick drum, I'm gonna bust right through like boom, boom, boom. Better make room, rock on and on and on. Gonna shine so bright, yeah, brighter than stars. Everybody gonna know who we are. Like a firework, it's gonna get loud. So don't flinch when our colors go out. Get loud, be proud. Watch out when our colors go out. Shout it out loud. Watch out when our colors go out. Let's hit 'em with the verse two. Excuse me, time to get a little bit crazy. Wanna snap a picture, say please. Ready, set, pose. Shake, shake, shake. Uh-oh. Put your hands high, wave 'em side to side. Who we gonna be? Only we decide. Like, hey, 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 better make way. We're the bold and brave. Gonna shine so bright, yeah, brighter than stars. Everybody gonna know who we are. Like a firework, it's gonna get loud. So don't flinch when our colors go out. Get loud, be proud. Watch out when our colors go out. Shout it out loud. Watch out when our colors go out. Yeah.
Watch out, 'cause it's gonna get loud. Come on, talk to me. So don't flinch when our colors go pow. Get loud, be proud. Watch out when our colors go pow. Shout it out loud. Watch out when our colors go pow. Get loud, be proud. Watch out when our colors go pow. Shout it out loud. Watch out when our colors go pow.
That was fire.